Lecimy?
Pod nas? Czy na kutasa dalej? Co?
Teraz.
Na kutasa?
No, dawajcie kutasa, no.
Kurwa, mogłoby tu więcej typa lądować zawsze, nie?
User joined your channel.
Jak tam wam idzie?
To niezły jesteś, Chris.
Jeden typek padł, a to już nie tutaj, dobra.
Co? Waliło prądy.
Jest typek?
Na obok. Nie tutaj, nie przy kutasie, obok kutasa spadł.
To pewnie na kutasa przybiegnie. To już ma R, widzę.
Dobra, kurwa, pierwszy domek. Ja pierdolę, jaki biedny dom.
Ja nie mam nic w drugim domu. Drugi dom i nic zero.
Ja mam tylko kask, kurwa, i ten pompę, co nie?
Ja mam kask.
Ja mam tylko kask.
Ja też mam tylko kask.
Też mam tylko kask.
Już do trzeciego idę.
Ja też.
Mam Amerykę.
Kurwa, w trzecim nic.
Pompę, żebym znalazł.
To jest do chuja.
Mam dwa kaski u siebie, jakbyście chcieli.
O, EMK.
Plecak mam militarny.
Ej, gorszego lutu nie widziałem.
Chcecie kaski, chłopaki?
Ja mam kurwa kałacha, nie mam plecaka.
Ej, tu gdzieś na blisko są typy. Tu gdzieś po drugiej stronie ulicy.
Kurwa, wszystko mam, nie mam teraz plecaka, no nie wierzę.
Ej, ciekawe, czy jest różnica między kaskami tymi pełnymi.
Podobno jest.
Ta, są.
No właśnie też mi ktoś mówił, że niby jest różnica. Ale ciekawe, czy to jest rzeczywiście prawda.
Konwersy mam już.
Ja bym do nich poszedł.
Chcecie plecak? Mam jeden, jakbyście chcieli, ale zwykły.
Ja też.
Nie wiem, ja nie lubię jakoś kutasić za bardzo w tej grze. O, ten domek był dość obfity, dwa kałachy, nie?
Mam dwa plecaczki, jakbyście chcieli.
Dwa kałachy to są trzy. Dobra, dawajcie w to miasto.
Ja mam tylko 6 ammo zapasowych do pompy i 30 derek zapasowego jesteś.
Też do erki?
Tu gdzieś typy są.
Zlutowane.
Policyjka na lewo.
Zabił mnie. 50 HP mu wziąłem. Ucieka do tyłu, tylnym wyjściem, bandażuje się na pewno.
Leży?
Dobra, pierdolę, idę spać.
Elo.
No, siemandera.
Mam tutaj 140 ammo do tego. Do akacza swojego wezmę.
Ile tu jest worków?
Tylko mam.
Co masz? Leży.
Dzięki.
Dobra, zdupiam, elo.
Elo.
User disconnected from your channel.
No.
Co tam? Co tam, jak tam?
I tu więcej powinno być, Aldix.
Trzeba się leczę.
Gracie w Counter Strike zaraz? Zaraz, zaraz.
A jaką masz rangę?
A wy?
Ja mam skrzyżowane.
A ty, Orz3ch? Orz3ch?
Co?
Jaką rangę w coś masz?
Le.
No ja też miałem Le, ale spadłem sobie do MG2. Gówno.
Patrz, jaką mam maskę, Aldix.
A widziałem, że na tym dropie leżała. To typa co zabiłem. Kurwa, militarny plecak. Jest idiot. Czego mi brakuje tego? Kask muszę skraftować. Masz ammo do pompy jakieś?
Nie, ale w tych lutach tu jest. Chyba.
Do pompy kurwa szukam i nie ma nigdzie w sumie. Z przodu.
W tym lucie nie ma. O, w tym jest. 12.
Dobra, i to. Idziemy?
Mhm.
A czemu mi fraga nie zaliczyło? Kurwa, skrzyłeś mi. Lamusie.
Nie obrażaj. Patrzyłeś w ogóle, jak strefa wygląda?
No, jesteśmy jeszcze w strefie.
Gdzie musimy iść?
Najlepiej to się kierować, kurwa. Chuj.
Aha, miejsca nie ma.
Nikt nie pyrknie. Masz konwersję? No masz, dobra.
Mhm. Auto dziś chyba słyszałem.
Nie wiem, jak gdzie słyszę. Ale ty kurwa leginsy masz.
No, to nieźle. Tu garnituru, nie?
Ja żadnej apteczki mam, co nie?
Mam dropnąć ci?
No, może rzucić.
Mogę ci dwie dropnąć.
Dodaj. Okej.
Jakieś auto by się nam przydało.
Gdzie wszystko zabrane?
Ty, tu auto stoi. Chyba. Dobrze widzę? Ty, tu rzeczy są nawet.
Mam do rewolweru. Plecak. Jedziemy?
No bierzemy, nie?
Tu gdzieś auto słyszałem. Dobrze jadę w ogóle?
No.
Jedziemy kogoś zmontować?
Wróć, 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 wróć.
Co? Co?
Ze strefy wyjechaliśmy.
Aha. To w złą stronę pojechałem.
Mhm.
To nieźle.
Teraz dobrze.
O, policyjka. Nie wziąłem kurwa ten. Benzyny z tamtego auta. Masz miejsce w eku?
No. Kurwa. Mam.
Jedziemy na warsztat?
Tu piosenka. Kask. Tu
Ale mnie coś zlagowało. Jest kolejna. W sumie już za dużo mam ammo do tej emki. 400 ammo mam.
Ja tylko 240 mam ODM-ki, 100 coś do KH. Kurwa, 50 bandaży mam w sumie.
Weźmiemy sobie trochę kasków do auta?
Ja mam 3 na sobie kaski.
Nie mam miejsca, nie wiem dlaczego. Amo za TR-ki mam dużo.
Jak patrzę, jak ja mam kask. Patrz na mnie. Patrz, jaki mam kask na sobie. Widzisz to? Co tam jestem?
Ty, to ten co ja miałem. Co ja z nim zrobiłem?
Nie wiem.
Auto po lewej. Pick up.
W środku strefy jesteśmy. Weź na prawo namioty są.
Rozjechałem komuś namiot.
Nic nie ma, kurwa.
Tylko czy teraz możemy kogoś spotkać? Szkoda, że w tej grze nie da się sterować autami podczas lotu, tak jak w Hurtworldzie, nie?
No.
Zresztą ta gra ma słabą tam optymalizację.
Prawo domki są jakieś hangary, tak jakby. Tu też czysto. Ktoś tu był, kurwa.
Po czym to stwierdzasz? Jest militarka przecież.
Nie wiem. Tak tam leżał.
Spotkamy tu kogoś?
Nie wiem.
Lutowane. Czy nie? Nie, nie lutowane, kałach tu leży.
Jak auto jedzie? Jechało samo, kurwa.
To jest lutowane. Co, przestraszyłeś się, że auto nam odjedzie?
Ja już kurwa za dużo tych kasków mam w sumie.
Jak ja mam kask na sobie 4 zapasie. Pierdalam od razu, no.
Kaski są potrzebne.
Do czego? Kurwa, to ja mam 4 kaski jeszcze na sobie nosić poza tamtym?
No to dobrze, jak masz 4.
Znaczy, w sumie to tak naprawdę 5.
Kałacha mam dużo ammo. Jak potrzebujesz.
Mam 120.
Siadaj. Auto jest, chodź, siadaj, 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 auto jest. Widzisz?
Aha.
Co?
Co zrobiliście? Co zrobiliście?
Wjebał się w auto i rozjebał. <laughs> Przegraliśmy.
What the fuck?
A to widać, auto mam. Auto jest, chodź.
Lutują nas teraz.
Wysadź i...
Wsiadamy do auta.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.